Witam wszystkich serdecznie w moim kolejnym poradniku stylowym. Dzisiaj na tapetę bierzemy kolejny styl, który wywodzi się z Japonii. Tym razem będzie to Fairy kei, z którym absolutnie nigdy nie miałam żadnej styczności. No bo spójrzcie na mnie, <laughs> no ja nie wyglądam zbyt kolorowo. Natomiast y, pozbierałam informacje i w sumie to edukuję się jednak w temacie mody alternatywnej już od dość dawna, więc postanowiłam podzielić się tą wiedzą z Wami, szczególnie że sami tego chcieliście. Jeżeli chodzi o modę Fairy kei, to oczywiście pochodzi ona z Japonii i tak jakby głównie bazuje ona na y, pastelach i na kreskówkach z lat osiemdziesiątych. To jest taki główny w zasadzie czynnik. Dużą częścią tej estetyki jest anime, które nazywa się Creamy Mami i jest to typowe anime po prostu o magicznych dziewczynkach. Sprawdziłam, zerknęłam, jak to wygląda, absolutnie nie chcę widzieć nic więcej, natomiast gdybym miała dziesięć lat i gdybym to oglądała, to bym była absolutnie zachwycona, więc myślę, <laughs> że to działa. Z ciekawych rzeczy Fairy kei na przykład bardzo często jest mylone ze Sweet Lolitą, chociaż absolutnie błędnie oczywiście, bo y, chociażby ta sylwetka jest inna, powiedzmy y, Sweet Lolita ma trochę większe mm, restrykcje co do tego stroju, y, a Fairy kei trochę więcej można, że tak to ujmę. Natomiast Fairy kei jest na, nasto-, nastawione właśnie bardziej na takie te kreskówki, na pluszaki, które też mogą się pojawić w Lolicie, ale nie muszą. Styl narodził się około dwutysięcznego roku, jest oczywiście oparty na, przede wszystkim na zgaszonych pastelach, chociaż w sumie ostatnio nawet widywałam, że nie muszą być jakoś bardzo zgaszone. No i oczywiście na kreskówkach z lat osiemdziesiątych, takie, takich jak My Little Pony, Troskliwe Misie, do tego jeszcze zabawki takie jak na przykład Polly Pocket czy lalki Barbie. No i oczywiście oldschoolowe mangi dla dziewcząt. Jeżeli chodzi o główną tak jakby ikonę założyciela, nie wiem, człowieka, który stworzył ten styl, tak jakby zapoczątkował, to nie jest to do końca jasne, bo dotarłam do różnych źródeł, natomiast najczęściej powtarzane jest jedno i to właśnie Wam przytoczę. Ja doszłam do informacji, że założycielem, tak jakby człowiekiem, który dał początek temu wszystkiemu, jest Sayuri Tabuchi, która założyła butik, który się nazywa Spank. I to właśnie od niej się to wszystko wzięło, tam y, były właśnie takie bardzo pastelowe ubrania. Co ciekawe, ten butik przede wszystkim miał rzeczy z drugiej ręki i potem po jakimś czasie też zaczęły być wprowadzane rzeczy y, handmade, robione przez po prostu pracowników tej firmy. No i oczywiście sama założycielka tego sklepu y, też ubiera się właśnie w stylu Fairy kei, też dotarłam do jej zdjęć i jest przeurocza. Jeżeli chodzi o to, jak faktycznie wygląda osoba, która reprezentuje styl Fairy kei, to będzie to w punktach. Przede wszystkim jest to styl uroczy i dziewczęcy. W sumie to mniej więcej tak jak Lolita. Ale tak, przede wszystkim ma być uroczo i dziewczęco. Bardzo lekkie i zwiewne tkaniny, które właśnie tak, wiecie, tak, żeby one sobie tak powiewały trochę na wietrze, żeby one były właśnie takie bardzo delikatne, takie, żeby kojarzyło się tak dziecięco wręcz.
Także wszelkie tiule, szyfony, wszelkie falbanki, koronki. Do tego jeszcze, żeby tak nadać trochę taki kontrast, do tego bardzo często są też bluzy na przykład z nadrukami, takie wielkie bluzy, oczywiście pastelowe, z nadrukami właśnie chociażby z kucykami, albo wielkie takie grube, puchate swetry. Z ciekawych rzeczy też bardzo mi się podoba motyw pluszaków, które są absolutnie wszędzie. Pluszaki w formie torebki, to już przerabialiśmy, tego już widzieliśmy wszędzie dużo, to już jest takie całkiem, powiedzmy, weszło nawet do mainstreamu, powiedziałabym. Natomiast tutaj bardzo podoba mi się na przykład ten motyw, że pluszak jest na przykład tore-, że pluszak jest na przykład kieszenią albo jest szalikiem i to są właśnie takie fajne elementy, fajne akcenty, które potem też zaczęły się robić trochę bardziej popularne. Jeżeli chodzi na przykład o sukienki, to one mogą być absolutnie każdej długości, nieważne czy to jest sukienka do kostek, czy jest mini, czy jest midi. Ważne, żeby ona była przede wszystkim pastelowa i zwiewna. Najważniejszym elementem jednak są właśnie te wpływy vintage i pastelowe kolory. W zasadzie cała gama kolorów pasuje, aby były pastelowe. Ciemne akcenty praktycznie się nie zdarzają, jeżeli już to właśnie faktycznie jako mały akcent, a nie jako duża jakaś część stroju, tylko powiedzmy przypinka, coś naprawdę takiego minimalnego. Najczęstsze motywy to oczywiście jednorożce, aniołki, kucyki, małe kotki, zabawki, tęcza i jeszcze wzory słodyczy, takie na przykład jak wata cukrowa, lody, bądź y, tak zwane conversation hearts. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to to są te takie y, amerykańskie cukierki, takie, u nas to się nazywa cukierki pudrowe, że to są po prostu takie serduszkowe y, cukierki z napisami, że możemy komuś na przykład powiedzieć fuck you, chociaż to by nie było raczej w duchu tej, tego stylu. Powstał też całkiem interesujący odłam Fairy kei, nazywa się Uchukei i w tym stylu na przykład y, chodzi o to taką jakby, że nadal są to pastele, nadal są tak jakby zachowane te podstawowe zasady Fairy kei, natomiast tutaj y, ten odłam jest trochę bardziej tak nakierowany na, y, że jest bardziej taki futurystyczny i właśnie też są wykorzystywane częściej takie bardziej sztuczne materiały, takie właśnie jak polichlorek winylu, który już poznaliście w poprzednim filmie. Z jakim filmem Wam się to kojarzy? Kto dostał piątkę, to pisze w komentarzu. Tak, więc możecie sobie wyobrazić mniej więcej połączenie Fairy kei z cybergotem i macie właśnie Uchukei. Jest to z grubsza o to chodzi, tylko że po prostu na pastelowo i wtedy wszystko się zgadza, wtedy wszystko jest ok. Podoba mi się ten styl, naprawdę podoba mi się ten styl, zapowiada się naprawdę super. Sama chętnie bym kiedyś spróbowała, ale oczywiście standardowo nie mam niestety do tego ubrań, więc jeżeli znacie kogoś, kto ma na przykład zasobną szafę i przypadkiem jest z, z Warszawy, to możecie mu podesłać ten film, może się dogadamy w tej kwestii. Ja się chętnie poddaję wszelkim metamorfozom, więc w razie czego zapraszam, jesteśmy w kontakcie. A Wam dziękuję za oglądanie i standardowo widzimy się za tydzień.